Jeszcze w latach 70. na tej niewielkiej górce na tyłach TKKF-u i dzisiejszego hotelu Vivaldi istniał sporych rozmiarów cmentarz katolicki. Na obszarze 2 hektarów było nawet 4000 grobów, a cmentarz był podzielony na 6 różnych kwater. Wśród starych drzew widać jeszcze pozostałości cmentarnych alejek i gdzieniegdzie fragmenty kamiennych lub ceglanych nagrobków. Na tym cmentarzu chowano mieszkańców miasta i podmiejskich osiedli. Spoczęły tu także ofiary katastrofy kolejowej w Poznaniu z 1933 roku. Została tu pochowana także dziedziczka wsi Spławie i trzech chłopców z Sołacza, pod którymi w latach 30. załamał się lód na Gliniance. Cyfrowe lapidarium Poznania podaje, że cmentarz zamknięto w 1848 roku, a do lat 70. ulegał on stopniowej degradacji. Sporą część szczątków, choć nie wszystkie, przeniesiono na poznańskie Miłostowo. W okolicy 1 listopada na górce przy ulicy Winogrady i Armii Poznań mieszkańcy wciąż zapalają znicze.